Siemano, z tej strony Metrix, no i witam w kolejnym odcinku z GeoGuessera. Diverse World, lecimy bez zbędnego przedłużania. cztery minuty dziesięć sekund, ok. Start game, no i zobaczmy, jak nam, nam pójdzie. Eee, no ja pierdolę. Co to jest, kurwa? O Boże, nie wierzę, no. Prawda? Co to jest? Japonia? Okej. No sobie teraz tak jak patrzę, to się zgadza. Dobra, lecimy. Wchodzimy do jakiegoś domu. Znaczy do domu, no szukamy tabliczki. Tylko jest takie, co będzie przetłumacz-, przetłumaczona. No będzie ciężko trochę. Japonia to jest generalnie taki górzysty obszar. Więc to może być wszędzie. Hm. Nieźle. Jezus. No bo to nie są chyba Chiny, nie? Czy to są Chiny? Niby to pismo mają bardzo podobne, ale... No właśnie, jaki mamy kolor auta? Białe auto. Nie wiem, po której stronie jedziemy w ogóle, nie? Chyba, chyba lecimy po lewej. Bo to jest tył auta. Nie wiem, bo kurwa już sam, nie? Ja pierdolę. No niby to jest takie pismo chińskie. Ale w Chinach bardzo mało jest generalnie Street View. O kur... Nie, nic tu chyba nie zdziałam, <laughs> powiem wam szczerze. Pierwsza runda do dupy będzie. Właśnie, jakie mam tablicę. O kurwa, no to to chyba... Takie coś to jest tylko w Chinach. Nie no, tablicę mamy. Białe, żółte. Żółte chyba, że to są jakieś ten... Taksi czy jakiś serwis, nie wiem. Nie wiem, kurwa. Nie no, chyba raczej bym zostawił tą Japonię jednak. Nie będę tu kombinował w żadne Chiny. Nie, dobra, jednak Japonia chyba. Jednak tutaj się pomyliłem. O, mam jakiś napis, proszę przetłumaczony bądź. Makiata coś tam z Yakata. Kurcze, blade, gościu. Dobra, Maki B, coś tam. Gdzie to jest gówno? Yakata, Maki, coś tam. Yakata.
Minuta, dobra, lecimy, szukamy. Jakata, Jakata, skurwysynu, chodź tu. Gdzie ty jesteś? Ja pier- No jeszcze mniejsze, bo kurwa, no. Nie wiem. <laughs> Nie, słuchajcie, na tym czasie jest tak trudno trochę szukać. Nie wiem nawet, czy to jest pewnie mała miejscowość. No, ale przynajmniej wiemy, gdzie, wiemy na jakim kontynencie jesteśmy. Znaczy, no kurwa mać, w jakim państwie. Nie wiem, Osaka jest standardowym środkiem. Może nawet Nagoya. Nie wiem, ja nie wiem, w którą część bardziej dawać. Wyżynną, więc dam w środek, bo nie wiem, naprawdę nie wiem. No byliśmy tutaj. Okayama. Coś tam. Nawet bym tego nie znalazł. No ale cztery i pół tysiąca, także no, może być. Dobra, jesteśmy w Europie, albo Ameryce Południowej, albo Meksyku. Zobaczymy. Eee, Okej, okay, komputer. Mm. Okej. To jest chyba hiszpański. Znaczy chyba, to jest raczej nie portugalski. E, więc tak to wygląda. O, jakieś góry zajebiste. Dobra, jakie mamy tablice rejestracyjne? O kurde, nie kojarzę tych tablic. To nie są europejskie tablice, tylko Ameryka Południowe, że tak powiem. Pff, no nie wiem, nie wiem, czy to może być Meksyk w sumie. Ale trochę głupio wygląda jak na Meksyk. Bo Portugalia, nie, Hiszpania, nie. Tu są czerwone znowu tablice. Dobra, to Kolumbia nie jest. Właśnie, jakie my mamy auto? O, tu coś jest napisane? Nie wiem. Tam nie wjadę. Tu niby mają czerwone. To może być Brazylia. Nie, Brazylia mówi po portugalsku przecież. Ale ja nie widziałem C. C z takim ogonkiem, więc nie wiem. Dobra. O, tu jest policja. Nie wiem, w jakim kraju taka policja jeździ. Aha, spoko. Hmm, no i teraz się zastanawiam. Boliwia, Chile, Peru, nie, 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 nie. Argentyna, nie, raczej nie, Urugwaj, nie. Brazylia miała tam coś czerwone, trochę to. Eee, Kolumbia miała żółte, nie, Ekwador, nie, nie, nie. Raczej Brazylia chyba.
Właśnie w ogóle jakie mamy auto? Auto nie ma... Nie ma anteny, ale to nie szkodzi. Vamos por soluciones. Hm. Preocupación. Wow. No też trudna runda, ale takie czerwone na dole. No to mi się kojarzy z Brazylią albo Meksykiem. Już chuj wie w ogóle, powiem wam szczerze. A może Meksyk? Bo Meksyk tak średnio ogarniałem. No jak to nie wejdzie, słuchajcie, to już będę w dupie. Jest C z ogonkiem, dajcie mi C z, C z ogonkiem. Dobra, to chyba jest Meksyk jednak. Nie będę tutaj... Bo ja tu nie widzę C z ogonkiem. To może być Meksyk, słuchajcie, i już... No to jest takie jakby... Takie bardzo ubogie Stany Zjednoczone, nie? Także... Minuta w ogóle, nie? <laughs> Nieźle. W Meksyku jest bardzo dużo tablic rejestracyjnych. A tu dużo osób ma takie właśnie... Nie, że każdy ma różne, nie? Ale wiecie, o co chodzi, nie? Nie wiem, to jest chyba Meksyk, raczej bym tu stawiał. I nawet gdzieś Meksyk, może północny Meksyk. Właśnie północny Meksyk, jak to wyglądało. Muszę bila, już zapomniałem o tych pachołkach, w ogóle już tu nic nie znajdę. Salasada. No i co, słuchajcie, Brazylia czy Meksyk? I ma Meksyk. Obstawiacie w komentarzach, co to jest. trzynaście sekund w ogóle, o ja pierdzielę, dobra. Słuchajcie, Meksyk, Monterrey, jebać. Woo! Byliśmy tutaj, ale Meksyk jednak, elegancko. Znaczy no trochę chujowo. Dobra, ale to dwa tysiące siedemset, ok, co my tu mamy? Ładną górę. Zajebistą. Znowu jesteśmy w Afryce? Ziomeczki, nie widzę autka. Znaczy samochodu Google'a. Ale mi daje lokację, nie? Pff. No to... Ja pierdzielę. Nie mam pomysłu na razie. Mamy małą antenę z tyłu, nie widzimy koloru auta. Góry są. Huh. Co to może być?
Ja pierdolę. Gdzie jest słońce? Słońce jest na południu. Okej. Nie wiem, to może być południe Europy w sumie. Grecja, coś takiego. Albo Montenegro, coś tam. A właśnie, to może być Montenegro i Albania? Nie, raczej nie. O! Okej. Tabliczki i kwadrat na billboard. Dobra, Grecja to jest. Na sto procent to jest Grecja. Tylko gdzie? Słuchajcie, gdzie? Możemy jebnąć wszędzie. W środek Grecji będzie też dobrze. Ewentualnie możemy jebnąć. Gdzie są góry? Tu są góry. Możemy tu jebnąć trochę. Arta. O, tutaj jebniemy. Ale jeszcze mamy trochę czasu. Tego mi, tego mi brakowało właśnie, żeby coś znaleźć. Dokładnie. O. No ale nie ma żadnych tabliczek. Tam jest niby jakieś miasteczko małe albo wieś, nie wiadomo. Może tam będzie coś napisane. Oj, tam mieliśmy coś napisane z tyłu. Co to jest? Archen... Archendochori. Jezus. Czajcie może on to kurde? Gdzie jest Archendochori? Widzicie Archen... Archendochori? Bo ja nie, kurde. To może być po prostu coś małego. To jest Turcja. Nie no imo. No to jest coś takiego tutaj. Powinno być. Bo tu są góry, nie? Ale to może być po prostu jakaś mała wieś po prostu i dlatego tego nie widzę, także nie wiem, czy w ogóle coś tu znajdę, czy jest sens szukać. Te trzydzieści sekund chociaż, chociaż zaoszczędzimy. Dobra, będę strzelał. I sytuacja wygląda tak, że jest nieźle, słuchajcie. Archendochory. A, jest faktycznie. Ale to musiał być ma bardzo po, po... Bardzo musiałbym mieć powiększone. No ale nie jest źle w sumie. dwanaście koła po czterech rundach. Okej, gdzie jesteśmy, słuchajcie? Eee... Słońce tak niby na południu. To może być południe Europy.
Mejora. Coś tam o Unia Europejska. Ehm, Hiszpania? No, to może być Hiszpania, Portugalia. Mhm, no właśnie. I kto ma takie pachołki? Nie znam ich, więc pewnie Portugalia. <laughs> Ale kurde, to tak... No powiem wam, że gdyby były żółte drogi, to by powiedział, że R P A, bez, bez wątpienia, nie? Chociaż jakbym zobaczył te pachołki, to by coś mi nie pasowało. Ehm, no nie wiem, musimy znaleźć coś więcej. No, po tablicach to nie rozpoznam, bo... Ale kurde, takie... C C sto dwadzieścia sześć. Nie wiem, gdzie mogą być takie... C C sto dwadzieścia sześć. Nie widzę takich dróg. C C. Pewnie w Hiszpanii to będzie po prostu. O, C C. Okej. A nie będziemy szukać dziewiątki. Chyba że poszukamy, jak nic nie znajdziemy. <laughs> Ale to jest naprawdę, to wygląda trochę jak taka Afryka, powiem wam szczerze. Te drzewa i w ogóle. Naprawdę. Tam myśmy coś... Nie, to był pieprzony znak. No i minuta pięćdziesiąt. Ale to chyba będzie na południu gdzieś Afryki. No bo to jest strasznie już taki klimat, słuchajcie, bardzo ciepły, taki bardzo jak Afryka normalnie. Gdzieś to musi być gdzieś na południu. Nie wiem. Ojej. Płasko. Tam, ale tam były góry w sumie. Znaczy góry to takie. A tam już jest pustynia, tak jakby. O matko, dobra, C C dziewięć. Szukajmy to już. Minutę może poświęcę na to. Południe.
Tylko czy znajdę w ogóle C C? Gdzie były te C C? E, X. <laughs> Nie, o, C O. To było C O, nie C C. I zero dziewięć. C O dziewięć. C O dziewięć. No tu widzę C O dziewięć cztery, a nie dziewięć, czy tam zero dziewięć, nie pamiętam już, jak to było. A to jest na południu mniej więcej? No tak. A tu są jakieś C? C C? C M? <laughs> To było C C czy C O? <laughs> Już sam nie pamiętam, powiem szczerze. No ojej, dobra, trzeba strzelać. No! C C sto dwadzieścia sześć. Ale bardzo mała. Chociaż jakbym... No to by się bardzo dużo przybliżyć. Dobra, nie wiem, ale nie jest źle w sumie. Nie jest aż tak źle, słuchajcie. Jest piąta runda. Mamy szansę na, na pięćdziesiąt tysięcy. Ja pierdolę, co ja powiedziałem? Na dwadzieścia tysięcy. <laughs> Kurwa, jak jestem down. Dobra, jesteśmy w Azji. Azji Południowo-Wschodniej ewentualnie. Dobra, gościu, jedź do przodu. Co my tu mamy? Never quit. Powiem po angielsku, to mogą być Filipiny, to może być Indonezja, to może być... Po której stronie jedziemy? Jedziemy po lewej stronie, czyli od Filipin odpadają. Indonezja i, Mal i Malezja. No i te kraje tru trudno jest od siebie odróżnić. Także musimy poszukać pachołków S. Czarne auto, czyli to może być Indonezja. Nie, po tablicach to nie rozpoznam na pewno. Może coś będzie napisane na tym trucku. Tylko widzę, że tu raczej raczej nic się nie doczytam. Dobra, spieprzamy stąd, słuchajcie. Poszukajmy jakichś pachołków, słuchajcie. Chciałbym to dwadzieścia tysięcy bić. O, ale zajebista gleba, co nie? Taka pomarańczowa. Ty, może flagę zajebnie nam jakąś. Nie, tu jest tak po angielsku napisane, to by się zgadzało. Indonezja i Malezja. A to była jakaś flaga, czy co? Huh. Nie wiem, okej. No i zaczynamy, wchodzimy do takiego klimatu typu równikowy, ale to nie ma... Uuu, a, w sumie to jest klimat równikowy. No ta, normalnie gościu wilgotne lasy, nie, deszczowe, czy tam równikowe, chuj wie. No to <laughs> typie! O co chodzi z tym? Słuchajcie.
Dobra. Nie, dobra, wypierdalaj. Mnie wkurwiać będzie. Nie, no i my nie wiemy. <laughs> Ja nie wiem, gdzie ja jestem. Słuchajcie, dwie minuty zostały. Ja nie wiem, czy to Indonezja, czy Malezja. O! O, pachołek. Nie, to nie jest pachołek. Ja pierdolę. Nie wiem, widzę czarne auto, więc chyba dałbym raczej Indonezję. Bo Malezja chyba miała w większości białe auto. A Indonezja miała różne auta. Więc dam tu Indonezję. Chyba że znajdę jakiś pachołek zajebisty. No ale to widzicie, że to jest droga przez zajebistą roślinność równikową, bez żadnych znaków, bez niczego. I chuj. W ogóle gdzie jest słońce, tak z ciekawości? No, w dupie. No i chuj. Przyjechałem, nieźle. Nie wiem, pięćdziesiąt sekund, ja tu nic nie widzę, słuchajcie. Ale wiem, że, ale po tej roślinności wiem, że będziemy gdzieś. Indonezja jest tutaj. Jebać. Dajemy na równik. Centralnie. Bali może tutaj. Koło Balik Pap. Tu jest bardzo zielono. Damy tutaj. Koło Balik Pap. S? Nie wiem, nie znajdę tu nic. Jebać. Słuchajcie. Ale to musi być koło równika gdzieś. Na sto procent. Bo zobaczcie na tą roślinność. Dobra, jebać. Lecimy ogień. Uuu, czterysta trzy. A, czterysta trzynaście. To nie tak. O, gościu, pojebało cię? Dobra, nieźle nawet w sumie jak na Indonezję. No i ostateczny wynik to dwadzieścia i pół tysiąca. W miarę dobrze, słuchajcie, w miarę dobrze. Yy, także ten. Dobra, siema, do następnego odcinka, nie będę pierdolił.